Łatwo jest kogoś zhejtować w necie. Ale co by się wydarzyło, gdybyś spotkał tę osobę w realu, na przykład na zaaranżowanym castingu? Cześć, słuchajcie, to jeszcze chwilę potrwa. W międzyczasie poznajcie się trochę. Dobra?
Nie ma zasięgu.
Słabo. Mają tu kosza. Zagramy?
E, chyba, chyba nie jestem w tym dobry.
Nauczę cię.
Okej.
Prawie, prawie. Mało brakowało. Musisz ustawić tutaj rękę.
Okay. Wow, niezła jesteś. Chcesz coś?
Nie mam kasy.
A spoko, podzielimy się.
Dzięki, mój ulubiony.
Przenieśliśmy ich internetowy hejt do scenariusza. Zrobimy tak. Dam wam teraz scenariusz i przeczytacie wasz dialog od razu z włączoną kamerą. I zobaczymy, co z tego wyniknie, ok?
Okej, okej.
Okej.
Gotowi? Kamera! Uwaga i akcja!
Hej, nazywam się Asia. Co tam?
Cześć Asia, napisz nam coś o sobie.
Kocham konie, mogłabym jeździć cały dzień.
Konie to nie jest forum dla małych księżniczek. Zjeżdżaj stąd, idiotko. Przepraszam.
Okej.
Zamiast hejtować, zyskaj przyjaciela.